One part of a mammoth is 29,000 years old, another part 44,000.
Jedna część mamuta miała 29 tysięcy lat, a inna 44 tysiące lat.
It just doesn't work, folks.
Ta metoda jest do niczego.
We cover lots more on that on video 7. The textbooks will say, well, yes, the magnetic field's getting weaker because it's part of a pattern of reversals.
Podręczniki będą jednak twierdzić, tak, pole magnetyczne słabnie, ponieważ cyklicznie zmienia biegunowość.
The magnetic field is reversing.
To stek bzdur.
This is pure baloney.
Pole magnetyczne Ziemi nie zmienia biegunowości, są tylko obszary o słabszym lub silniejszym natężeniu pola.
Magnetic field of the Earth is not reversed. There are stronger and weaker magnetism areas, but not reversed.
Zmiana biegunowości pola magnetycznego wiąże się z teorią superkontynentu, Pangei.
Final video 6 that. That's all part of a theory called Pangea. How many have ever heard of Pangea?
Kto z was słyszał o tej teorii?
They'll say, yes, boys and girls, millions of years ago, all the continents used to fit together.
Mówi ona, że miliony lat temu wszystkie kontynenty były połączone.
Oh, really? They don't tell the kids they shrank Africa nearly 40%.
Naprawdę? Nie mówią nam tylko tego, że trzeba pomniejszyć Afrykę o prawie 40%, żeby pasowała i że pominęli cały Meksyk w Ameryce Środkowej.
They also don't tell them they took out all of Mexico and Central America. Hey, senor, ¿qué pasa?
Hej, a gdzie Meksyk, Panama, Kostaryka, Guatemala?
¿Dónde está Mexico? Panama, Costa Rica, Guatemala. They also don't tell them what I think ought to be obvious to a kindergartner.
Pominęli to, co wiedzą nawet przedszkolaki, że pod wodami oceanów znajduje się muł.
If you take the water out of the ocean, you will notice there is dirt underneath.
Ludzie pytają, Hovind, czy nie sądzisz, że kontynenty były kiedyś połączone?
People say, hey, Hovind, do you think the continents were ever connected?
Mówię wtedy, o czym ty mówisz?
I say, what are you talking about? They still are.
Przecież cały czas są.
What do you mean, were they? Hello, it's not hollow under the ocean, you know.
Co rozumiecie mówiąc były? Przecież pod wodami nie ma pustki.
They're still connected, yeah. It's just a low place full of water, that's all.
To tylko niżej położone miejsca zapełnione wodą. To wszystko.
What a dumb theory. We cover more on that on video 8.
Nie ma wątpliwości, że kontynenty trochę się ruszają.
I think the continents are moving some, no question. Okay, I like Walt Brown's hydroplate theory myself.
Lubię teorię Walta Browna. Teoria hydroplatform może nam wszystko wyjaśnić.
I think that explains the whole thing. We cover that more on video 6. Okay, the Earth is spinning about 1,000 miles an hour through space, but the Earth is slowing down.
Ziemia obraca się z prędkością liniową 1600 km na równiku, ale mówi się, że zwalnia.
The Earth slows down enough that every once in a while they have to add a tick to the clock to put the clocks back on schedule.
Zwalnia na tyle, że co jakiś czas trzeba nakręcić zegary. W Sylwestra 1990 roku ogłoszono, że trzeba nastawić zegarki, bo spóźniły się o jedną sekundę, co było skutkiem zwalniania Ziemi.
New Year's Eve, 1990, they said we have to add a tick to the clock because the clock's off by a second because the Earth is slowing down. They said the Earth slows down a thousandth of a second every day.
Obliczono, że Ziemia zwalnia codziennie o 1/1000 sekundy. W 1992 ponownie przestawiano zegarki.
1992, they did the same thing again. Astronomy Magazine said Earth's rotation is slowing down.
W magazynie Astronomii czytamy, że prędkość kątowa Ziemi zmniejsza się i czerwiec będzie o 1 sekundę dłuższy niż normalnie, czyli będziemy musieli przeskoczyć 1 sekundę.
June is going to be 1 second longer than normal. We're going to have a leap second. Now, most people have heard of leap year.
Większość z was słyszała o roku przestępnym, ale czy ktokolwiek słyszał o przestępnej sekundzie?
But many people have never even heard of leap second, even though we have one every year to year and a half.
Mamy taką. Co roku lub co półtora.
We have to have a leap second because the Earth is slowing down.
Musimy przeskoczyć 1 sekundę, żeby zegarki wskazywały dobry czas.
They put the clock back on schedule. Now, kids, this is going to be complicated, so listen to me.
Teraz proszę o uwagę. Ziemia obraca się i zwalnia.
The Earth is spinning, but it is slowing down.
To znaczy, że kiedyś obracała się szybciej.
How many can figure this out?
Czy to jest jasne?
Which means it used to be going
Jeśli cofniemy się o 6000 lat, to nie jest to problem.
faster. How many can figure that out?
Ziemia za czasów Adama obracała się troszkę szybciej.
Now, if you go back 6,000 years, this is not a problem.
Nie zauważył tego, zresztą i tak nie miał zegarka.
The Earth was spinning a little faster when Adam was here. He wouldn't notice.
Jednak niektórzy chcieliby, żebym uwierzył, że Ziemia ma miliardy lat.
He didn't have a watch anyways, but
Miliardy lat temu Ziemia musiałaby naprawdę zasuwać.
some of these guys would like me to believe everything is billions of years old. Ooh, You go back a few billion years, the Earth would spin real fast.
Dnie i noce byłyby bardzo krótkie. Dzień dobry, dobranoc, dzień dobry, dobranoc.
Your days and nights would be pretty quick.
Nic nie można by było zrobić.
Get up, go to bed, get up, go to bed, get up, go to bed.
Siła odśrodkowa byłaby ogromna.
You'd never get nothing done.
Wiatry wywołane efektem Coriolisa wiałyby z prędkością 8000 km na godzinę.
Centrifugal force would have been enormous. The winds would have been 5,000 miles an hour from the Coriolis effect.
Myślicie, że dinozaury żyły 200 milionów lat temu?
And you think the dinosaurs lived 200 million years ago? Ooh, man, I know what happened to them.
Wiem, co się z nimi stało. Zostały wywiane.
They got blown off. No, they did not live 200 million years ago.
Nieprawda, nie było żadnych dinozaurów 200 milionów lat temu.
Now, Sahara Desert has what's called a prevailing wind pattern.
Sahara posiada coś, co nazywamy wiatrami dominującymi.
The wind almost always blows the same direction.
To wiatry, które prawie cały czas wieją w tym samym kierunku.
This creates a problem.
Powoduje to problem, ponieważ gorące powietrze z pustyni wyniszcza roślinność z blisko przyległych terenów.
The hot air coming off the desert kills the trees next door, and that area becomes desert. And once that soil gets paralyzed, it's real hard to bring it back.
Teren ten powoli staje się pustynią. Gleba zostaje wyjałowiona i trudno taką z powrotem użyźnić.
The process is called desertification.
Nazywamy to pustynnieniem.
They did quite a study on Sahara because they know it's growing about 4 miles a year today.
Przeprowadzono szczegółowe badania na Saharze, ponieważ wiemy, że poszerza się ona o 6,5 km na rok.
After studying Sahara for a long time, they said, we think that desert is about 4,000 years old.
Stwierdzono, że pustynia ma około 4000 lat. Mam pytanie.
That's pretty old.
Skoro Ziemia ma miliony lat, dlaczego nie ma gdzieś większej pustyni?
If the Earth is millions of years old, why don't we have a bigger desert?
Dlaczego największa pustynia na świecie ma mniej niż 4000 lat?
Why is the biggest desert in the world less than 4,000 years old?
Mam na to teorię.
Well, I have a theory about that desert, and here's my theory.
Wierzę, że około 6000 lat temu Bóg wszystko stworzył.
I believe about 6,000 years ago, God made everything.
4400 lat temu nadszedł potop. Ponieważ trudno jest mieć pustynię pod wodą, pustynia musiała zacząć się rozrastać dopiero po opadnięciu wód.
4,400 years ago, there was a flood. And it's pretty hard to have a desert under a flood. So the desert couldn't start growing until the flood water went down.
Psalm 104 mówi: wzniosły się góry, opadły doliny, wody opadły na miejsce, któreś im wyznaczył.
Psalm 104, the mountains rose, the valleys sank down, the water rushed off.
Na podstawie Biblii potwierdzam, że największa pustynia na świecie ma mniej niż 4400 lat.
And so I predict, based on the Bible, the biggest desert in the world will be less than 4,400 years old. It is.
To może Biblia ma rację.
Wow. Maybe the Bible's right. Did you know when they drill into the ground, sometimes they get oil?
Czy wiecie, że kiedy wierci się w ziemi, to czasem wytryska ropa?
The oil often is under incredible pressure, up to 20,000 pounds per square inch.
Ropa podlega ogromnemu ciśnieniu. Dochodzi ono do 1400 kg na centymetr kwadratowy.
It'll come squirting up out of the ground like a big zip.
Tryska spod ziemi z ogromnym świstem. Naukowcy, którzy badają skały bezpośrednio nad złożami ropy, mówią, że ciśnienie ropy jest większe niż ciężar przykrywających je skał.
20,000 PSI. The guys who studied the rocks on top of oil say the pressure of the oil is greater than the weight of overbearing rock, which really creates a problem.
Ropa powinna rozłupać skały w mniej niż 10 tysięcy lat.
It should have cracked the rock in less than 10,000 years.
Mam pytanie.
Okay, well then I have a question.
Skoro Ziemia ma miliony lat, dlaczego wciąż mamy do czynienia z wielkim ciśnieniem?
If the Earth is millions of years old, why is the oil pressure down there still?
I skąd w ogóle wzięła się ropa?
Where'd the oil come from anyway? Well, nearly all scientists agree that oil comes from organisms that are switched.
Praktycznie wszyscy naukowcy są zgodni, że ropa powstała ze zmiażdżonych organizmów, na które oddziaływało ciepło i ciśnienie.
They're changed by heat and pressure into oil. Years ago, they learned how to make a barrel of oil in 20 minutes in the laboratory from a ton of garbage.
Już 30 lat temu nauczyliśmy się, jak w 20 minut uzyskać baryłkę ropy z tony odpadów.
They learned that 30 years ago.
W Australii do produkcji ropy wykorzystują szlam z oczyszczalni ścieków.
In Australia, they're taking sewage sludge and changing it to oil in 30 minutes.
Sinclair has the dinosaur as their logo.
Mówią, dinozaury zamieniły się w ropę.
The dinosaurs into oil.
Nie sądzę. Przecież musiałoby to trwać około 80 milionów lat.
They suppose the girls mellows 80 million years. I don't think so.
Mam teorię na ten temat.
I have a theory about the oil. Now here's my theory.
Wierzę, że około 6000 lat temu Bóg stworzył wszystko.
I believe about 6,000 years ago, God made everything. 4,400 years ago, there was a flood.
4400 lat temu nastąpił potop.
Now, in that flood, lots of critters and people drowned.
W potopie utonęło wiele zwierząt i ludzi.
They got buried by the gravel and the rocks and the mud and the sand.
Zostali przysypani przez żwir, kamienie, błoto i pod konkretnym ciężarem przemienili się w ropę.
It got pretty heavy on top and squished them into oil. So the oil's down there from the people and animals drowned in the flood,
Tak więc ropa powstała z zatopionych ludzi i zwierząt. Co oznacza, że waszym paliwem są przodkowie.
which means you drove over here today.
Następnym razem, gdy będziecie tankować, powiedzcie: powinniście byli usłuchać Noego.
Next time at the gas station, pumping it in there, you say, bye, Grandpa.
Mówił przecież, że będzie padać.
You should have listened to Noah. He told you it was going to rain. Mm-hmm. It did, too, didn't it? Oh. I was preaching in Denver one time, and some guys came to the meeting, and they said, Hovind, we know you teach the earth is millions or 6,000 years old.
Pewnego razu miałem wystąpienie w Denver. Zaproszono mnie potem do Narodowego Laboratorium Zmarzlin, aby mi udowodnić, że mylę się co do wieku Ziemi.
We'd like to prove to you you're wrong. Come with us.
Zabrali mnie do wielkiej zamrażarki wielkości tego audytorium.
They took me to the Denver National Ice Laboratory.
Panowała w niej temperatura 36 stopni poniżej zera.
They've got this freezer, a huge freezer, about the size of this auditorium.
Jestem z Florydy i było mi tam naprawdę zimno.
I walked in there, 36 below zero. I got Florida blood, folks. That was cold. I know for you that's summertime.
Powiedzieli: panie Hovind,
Below. For you Wisconsin.
jeździmy na biegun południowy i na Grenlandię.
We walked in there, and they said, Mr. Hovind, we go to the South Pole and to Greenland, and we drill holes through the ice.
Wiercimy dziury w lodzie i przechowujemy środkową część odwiertów.
And we save the middle part of the hole.
Chcieli, żebym obejrzał kilka próbek.
Has to be a government job, you know.
Stwierdziłem, że to może być ciekawe.
Saving ice.
Pokazali mi próbki i zapytali: czy widzi pan te prążki?
We can drill these holes down in the ground, and we save the core sample in this freezer. We would like you to see these core samples. I said, oh, that'd be very interesting.
Tak, odpowiadam.
I walked in the freezer, they showed me these core samples, and they said, Hovind, you see these rings out here?
Mówią, w okresie lata śnieg topi się troszkę i potem ponownie zamarza, tworząc przezroczysty lód.
Yep, I see them.
W okresie zimy śnieg uszczelnia się i zatrzymuje pęcherzyki powietrza, tworząc biały lód.
I see them very clearly. They said, what happens in the summer, the snow melts a little bit, and then it refreezes and makes clear ice. But in the winter, the snow cracks, and it traps the air bubbles and makes white ice.
Dlatego te prążki wychodzą jako ciemne. Ciemne, jasne, ciemne, jasne wskazują odpowiednio na lato, zima, lato, zima.
So these rings, clear, it shows up dark here, you know, dark, light, dark, light, represent summer, winter, summer, winter, summer, winter. They said, now the deepest hole we ever drilled was 10,000 feet.
Powiedzieli, dotarliśmy 3000 metrów pod ziemię i policzyliśmy 135 tysięcy corocznych prążków.
You can count the rings, 135,000 of the annual ring.
Dlaczego więc naucza pan ludzi, że Ziemia ma tylko 6000 lat?
So why do you go around teaching people the earth is only 6,000 years old? I said, fellas, aren't you assuming those are annual rings?
Zapytałem ich o to, czy nie jest to tylko przypuszczenie, że są to coroczne prążki.
See, they didn't know about the lost squadron, apparently, but some airplanes ran out of gas during World War II.
Akurat nie wiedzieli nic o zaginionej eskadrze. Niektórym samolotom podczas II wojny światowej kończyło się paliwo i wiele z nich spadło na Grenlandię.
The snow on them turned back. They crash landed in Greenland.
Pewien bogacz z Kentucky wpadł na genialny pomysł, aby wydobyć te samoloty spod lodu.
A rich guy from Kentucky got a brilliant idea to go get those airplanes off the ice.